Rada dla Ciebie na najbliższy czas. Nazywam się Olga Stępińska i od ponad dwudziestu lat pracuję z podświadomością, rozwiązuję problemy ludzi i mam wskazówki z Kronik Akaszy. Stworzyłam komplet kart afirmacji Twoja wewnętrzna transformacja. W poprzednim filmiku losowaliśmy karty. Jeśli wylosowałeś kartę numer jeden, to te afirmacje znajdziesz w poprzednim filmiku na moim kanale. Jeśli natomiast wylosowałeś kartę numer dwa, to podświadomość chce zwrócić Twoją uwagę na to, żebyś był wdzięczny za nauczycieli. Więcej o mnie i o tym, jak powstały te karty, dowiesz się z poprzedniego filmiku, do którego serdecznie Cię zapraszam. Karty afirmacji stworzone przy wskazówkach od mistrzów z Kronik Akaszy. Jeśli to rezonuje właśnie z Tobą, zostaw komentarz. Nazywam się Olga Stępińska i zapraszam Cię do obserwowania tego profilu po więcej codziennych inspiracji.